Veron, co jest? Jest już 50 łapek.
No i co z tego?
No, przydałoby się, żebyś nagrał kolejny odcinek, bo obiecałeś to ludziom, tak?
No dobra, w sumie masz rację, jak miałem nagrać, to będę nagrywał.
Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony VeronWhite, a to jest kolejny odcinek 10 rzeczy, które... Tym razem zajmiemy się takimi dość typowymi rzeczami, które nie wypada mówić naszym kobietom. Pierwsze. O Boże! Pająk! Zabij go! Drugie. Ja nie wiem. Może ty coś zaproponuj? Trzecie. Nie mam zielonego pojęcia, jak wbić 30 level w LoLu. Chodzę cały czas na midzie i jakiś obsrany Teemo wskakuje na mnie i mnie ciągle zabija. Grają nim jakieś nuby i naprawdę nie mam pojęcia, jak wbić ten 30 level Garenem. Czwarte. Ło, jaka laska, tej. Piąte. Ty wcale nie jesteś gruba, kochanie. Po prostu jest więcej ciała do kochania. Szóste. Albo mi się wydaje, albo masz wąsy. Siódme. No bo wiesz, moja była miała fajne spodnie, moja była uwielbiała chodzić na spacery, moja była była lepsza. Ósme. Ja nie wiem. Dziewiąte. Ja wiem, że cię to nie obchodzi, ale co mnie to obchodzi? Dziesiąte. Puk, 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 puk. Kto jest po drugiej stronie makijażu? To już jest zakończenie tego odcinka. Mam nadzieję, że i to wam się podobało. Tym razem pamiętajcie, 50 daliście rady, wbijamy 70 łapek i będzie kolejny odcinek 10 rzeczy, które w przepięknej scenerii. Ja się z wami serdecznie żegnam. Do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć! O, nie mogę! Ja bym tam wpadł!